Siemano. Dzisiaj przepalamy sprzęty. Są święta, pierwszy dzień świąt. Więc mówię, dawno ich nie odpalałem. O, kopniak z komara spadł. No to sobie je odpalę, no. Motory Mikao. Simpsona nie chce mi się pchać, bo nie mam kopniaka od niego. Więc pierdzielę to. Nie będę pchał. Więc dobra, gasimy sprzęty po kolei. Pozakręcamy kraniki. <clears throat> Dobra. Kopniak zaraz założę. To <clears throat> skoro są święta, to życzę wam wszystkim, żeby sprzęty chodziły dobrze, bezproblemowo. <clears throat> Jeśli jakieś sprzęt, sprzęty remontujecie, to żeby projekt szedł dobrze, bez żadnych, yy, bez żadnych tych, jak tu powiedzieć wam to, po prostu bez żadnych problemów. Żeby wszystko się ładnie składało, wszystko chodziło. <clears throat> No i dobra, no. I przede wszystkim zdrowia i szczęścia, więc trzymajcie się i na razie.